Witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim bonusowym filmiku z okazji dwustu widzów na moim kanale. Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za taką miłą niespodziankę dla mnie, bo nie spodziewałem się, że jeszcze przed świętami taką liczbę zgromadzę. Albo nie, nie, nie przed świętami, przed Mikołajem, no. Ale chyba ósmego, tam czy wczoraj miałem tyle widzów, dwieście jeden nawet teraz mam. Hmm. I nie, no nie spodziewałem się, że tak tyle będę miał tych widzów. Dziękuję za docenienie, chociaż w takim małym stopniu mojej, mojej pracy. Hmm. Nie jestem wyśmienity w tym, co robię, ale staram się. Jeśli tego nie chcę, to nie robię. Najlepiej to robić, jak się ma fazę. A jak nie, to wiecie, jak to wychodzi. Jakby kotu w dupę lufę z postala wsadzać. <laughs> hmm. Mam, jeśli chodzi o zagrajmy, to staram się jak mogę. Jeśli będę mógł, to będę wysyłał więcej, będę robił więcej, będę się odzywał więcej na filmikach. Hmm. Yy, możliwe, że będę miał więcej widzów, tak jak inni co zagrajmy, że robili. Tak Meszpie robił, yy, pytania będzie do mnie zadawać, a ja będę odpowiadał. Mm, mogę odpowiedzieć na razie na dwa pytania. Yy, ile mam lat? Mam szesnaście. Ech, i ten. Jakiej muzyki słucham? Yy, ja słucham wszystkich, wszelakich rodzajów muzyki, ale głównie słucham reggae. Może nie chodzę upalony jeszcze. Za młody jeszcze trochę jestem na to. Ale jeśli będę miał okazję, to skorzystam z tego. I może sobie wtedy zagrajmy. I możliwe, że będzie taki bonusowy filmik. Będzie playlista specjal, w której tu będę z kolegą moim ze szkoły rok młodszym. Będziemy grać w FIFA we dwóch. Będziemy <laughs> we dwóch gadać do mikrofonu. To może być wzięte znaczkiem plus osiemnaście, bo no tam nie będzie zbyt miłej atmosfery, ale mam nadzieję, że będzie dość śmiesznie. Hmm, no i co? Czekam, czekam na święta oczywiście, na troszkę wolnego.
Bo wiecie, szkoła, w szkole dużo roboty. Ferie mam pod koniec stycznia, wtedy będzie zatrzęsienie odcinków, bo już chyba będę miał internet naprawiony, czy naprawiony. Mam internet z Neti, ale ja Netię teraz pierdzielę, cały czas mi się inter-, internet rozłącza, jak miałem dwa mega. Tam nie, dzwoniłem tam, że no, że się rozłącza, to oni mówią, że jest jakaś tam centrala za, za daleko, półtora kilometra, takie pierdzielenie kotka za pomocą młotka. I nie chcę mieć już, wolę mieć jeden mega, żeby się nie rozłączało, ale tak czy jak dostanę z T P na próbę dwa mega. A jeśli dwa mega wytrzyma, to będę miał dwa mega i wtedy będą odcinki szły normalnie. Właściwie będą szły normalnie. I już zmieniłem program do kompresji filmów, przerzuciłem się na stronę Vegasa, dostosowałem yy, rozdzielczość ekranu szesnaście na dziewięć, tak jak jest wymagane, znaczy nie wymagane, tak jakby było najlepiej na YouTubie. I co? Yy, Call of Duty dwa jeszcze nie, nie naprawiłem. Jak naprawię, to znaczy, że przyleciałem z kosmosu, bo nic na to nie wskazuje. Mm, mam plany na przyszłość, żeby uzbierać trochę kaski i kupić nowy monitor. Bo mam komputer dość dobry, ale monitor jest przestarzały, ma chyba z pięć lat. Ale nie jestem pewien. No i co? Czekam na dalszą, dalszą, dalszą liczbę widzów. Jak zwykle kręcimy Call of Duty cztery i Wolfensteina. No i dzisiaj się może wezmę za gameplay Skoda Black Ops, sorry, Black Ops i Medal of Honor dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące dziesięć, że tak powiem. Bo jest na angielskim. Po niemiecku bym tego nie powiedział. Zrobię tego gameplaya i nie zrobię gameplayu z Black Ops Multi. Czemu? <laughs> Bo ja gram na piracie oczywiście. Ale dlaczego? Bo kupiłem sobie Modern Warfare dwa. Ja mówiłem o tym na filmiku którymś. I chyba to jest ten filmik... Hmm. Czekajcie, pomyślę. To jest ta pierwsza misja w Czarnobylu, chyba wtedy o tym mówiłem. Że kupiłem. I dlatego nie kupiłem Black Ops, bo tam czytałem, że wiecie, tam były problemy z animacją, z optymalizacją graficzną, czy animacji.
I, i dlatego nie kupiłem. Jeśli mi się spodoba, jeśli będę miał okazję zagrać multi, to kupię jak najbardziej. A teraz mam do multi Modern Warfare dwa. O właśnie, może z niej zrobię gameplay. Jak chcecie, to piszcie, to zrobię gameplay z Modern Warfare dwa. Chętnie. Za kilka miesięcy kupię Bad Company dwa. To się zrobi z tego gameplay. Multi i single chyba. No i kończę. W tle puszczę muzykę, reggae oczywiście. No i co? Widzimy się na następnych filmikach. Jeszcze raz bardzo dziękuję za subskrypcję. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.